Cześć kochani, z tej strony Sylwia Lipka z kanału Syla na co dzień i dzisiaj robimy haul zakupowy z tego, co wczoraj kupiłyśmy z Natką.
Szklanki koc. To była bardzo długa noc, już ponad rok.
Szczerze mówiąc, mamy wspólną siatkę. Wszystko sobie pakowałyśmy razem, więc będziemy wyciągać po kolei to, co ma twoja rzecz jest na samej górze, więc you first.
Okej. Kupiłam klapeczki z Bershki za 79,90.
No, my obie mamy klapeczki z Bershki, takie pierwsze, które kupiłyśmy.
Tak.
Ale fajne są. I w ogóle śmieszne jest to, że ma rozmiar mimo wszystko mniejszy, bo większy były za duże.
Te okrągłe. No. Tak, a zazwyczaj te trzeba brać rozmiar większy.
To Jezu, paragon ci tutaj zrzuci.
Upsi.
Jeśli chodzi o mnie i o Bershkę, to zobaczcie, co ja sobie kupiłam. Ja sobie kupiłam taki topik ze śliskiego materiału. On kosztował 79 zł, <laughs> ale ja mam plany na to, on będzie do bardzo wielu rzeczy pasował.
Jak moje klapeczki.
Mam taką koszulę z takiego materiału i ona na wakacje jest naprawdę cudowna. Amber sobie idzie w ogóle.
Idzie do nas?
<laughs>
Królik se chodzi tam.
Dobra, i od razu z Bershki to ja pokażę drugą rzecz, którą kupiłam. I są to takie...
Siema.
<laughs> Co postanowiła przyjść, mówi cześć wszystkim. <laughs> Siema. Spodenki. Te kosztowały 69 zł. No i w ogóle patrzcie, jak to będzie fajnie wyglądać razem. I na wakacje takie, wiecie, uwielbiam takie rzeczy. Pierwsza emotka na dziś to ta tutaj. Nie pokazywałam wam w New Yorkerze, co kupiłam. A, pokazywałam wczoraj w vlogu, pokazywałam. Kupiłam dwa takie
To pejczki.
Kupiłam dwa takie topiczki, takie same, czerwony i biały. Właśnie fajne było to, że one nie prześwitują, to jest zawsze bardzo ważne.
Proszę nie srać tam.
Amber odszukuje takie miejsca, że nie macie pojęcia. Ale one kosztowały 19,95, więc fajnie.
Really nice. Ja kupiłam sobie w Sinsayu bluzę.
Bardzo fajna. Worry later. I z tyłu też jest napis.
I jest looking for something positive every day.
Every day.
I ona była na przecenie, ona kosztowała 36 zł, 35,99.
No, bardzo fajny design, więc spoko taka. Pali się tak szczerze.
Fajna, fajna. Ja lubię białe bluzy, bo one u mnie długo nie żyją, bo zawsze je ubrudzę tak 3 dni po tym, jak je noszę.
No co kupuję dlatego nową co miesiąc.
<laughs> No bo się nie da ich wyprać, ja nie wiem, o co chodzi.
Ja na przecenie w Sinsayu znalazłam taką bluzeczkę za 29 zł i ona też taka fajna, trochę boho, ja myślę cały czas tak festiwalowo.
Nie wiem, czemu to wsunęło.
Tak festiwalowo myślę i to będzie fajne zarówno do białych, jak i do czarnych spodenek. Właśnie też ona jest taka półprzezroczysta, więc pod spód oczywiście topiki jakieś, więc myślę, że można to fajnie rozegrać wakacyjnie.
Patrz, weszła do szafy.
No właśnie ona tam już kiedyś weszła, tak szczerze mówiąc.
<laughs>
Ona sobie zwiedza różne miejsca w tym domu.
To będzie pod taki zestaw, który pokażę za chwilę. Za 15,99.
Nice. W ogóle w Sinsayu wczoraj wam opowiadałyśmy, że miałyśmy zniżkę 15% Więc udało się. Musimy zaraz sobie to policzycie i ile to w ogóle tak naprawdę kosztowało.
Tak, to będzie trochę wyższa matematyka.
Bo jak coś właśnie pokazujemy wam te ceny, ale od wszystkiego minus 15%.
Mhm.
Ja kupiłam sobie kimono takie białe, mam takie czarne, takie same i ono kosztowało 29 zł. No i wydaje mi się, że też na festiwal fajny to będzie. Mogę się doczekać po prostu, zepnę to jakoś paskiem, może jakiś body pod spód, nie wiem, będę wymyślać, a wy będziecie mieć dużo materiału, jeśli chodzi o wymyślanie outfitów właśnie festiwalowych, bo musimy coś fajnego wykminić, słuchajcie. 3 festiwale, nie ma to tamto.
Cholera.
Ale ci się tutaj...
O Jezu.
A będziesz miała ciężko zakładać to.
No wiem, to będzie też wyższa matematyka. Kupiłam takie coś. I to też było na przecenie 19,99.
To jest taki podwójny, zarówno top, jak i sweterek, więc spoko bardzo. I jest taki leciutki, więc fajny na wakacje.
Tak, tak. A z długim rękawem tutaj na urodziny będzie, które gdzie byłyśmy już chyba.
Fajnie to wygląda. Dodajemy, byłyśmy.
<laughs> Tak.
Ale jak nagrywamy, to idziemy jutro.
Tak.
Ja sobie, słuchajcie, kupiłam topiczek. Taki niebieski, w takim samym kolorze.
To mamy taki sam kolor.
Siski.
<laughs>
Jak będziemy chciały matching na festiwalu, nie ma problemu.
Ale w sumie górę też taką podobną.
Bez kitu możemy się ubrać matching.
Możemy bez kitu.
Więc super, moim zdaniem fajny, on kosztował 29 zł. No i jest taki, wiecie, taki odkrywa co nieco, więc jest taki trochę stanik tak naprawdę, <laughs> ale bardzo mi się podoba, więc takie coś też na festiwal.
Trochę cycka. Nie. Dobra, ja mam zestaw spodnie, co nie, co nie. I do tego tak koszula. I koszula kosztowała 49,99. Ona jest taka wiązana i właśnie to będzie pod spód, a spodnie kosztowały ile? 39,99.
Fajne, trochę Versace, trochę piżama, połączenie wszystkiego, ale jednocześnie fajny kolor.
Versace troszeczkę. Tak.
Druga dzisiejsza emotka to ta tutaj i przypominam Wam, że możecie spędzić ze mną wakacje, więc widzimy się, zapisujcie się, link macie w opisie. Ja sobie kupiłam taką bluzeczkę, to właśnie mówiliśmy, że możemy mieć matching.
Tak wygląda. <laughs> Ale będzie śmiesznie w sumie.
<laughs> To będzie pod to, na to to. Taka mesh też jest wiązana właśnie, zakrywa to, co odkrywa to.
No nie wiem, czy tak dokładnie zakrywa.
No tak trochę zakrywa. Kosztowała 39,99 i no bardzo mi się podoba, takie kwiatki. Ja ogólnie nie jestem fanką połączenia takiego różu z pomarańczowym, ale na festiwale myślę, że to się sprzeda, bo zarówno ja i Natka mamy to w swoich kolorach i to wygląda git.
Ale to chyba tak, jak masz też inne kolory, to jest lepiej.
Tak, jest git. Taki trochę Y2K wlatuje po prostu.
No, no, no. Dobra, moja ostatnia rzecz to kupiłam sobie phone. Co za dziad. Takiego breloka za 11,99, bo ja mam takie, co Lipa mi zrobiła, ale on już jest trochę zajechany.
Fajne. Jest, on ma ponad rok już.
No. <laughs>
Moja ostatnia rzecz to jest coś dla Marvela, są to piłki.
Rzuć, zobaczymy, czy zadziała.
Zobaczymy. Marvel, patrz, kupiłam ci coś. Kupiłam ci coś.
Różowa piłka!
Luzową piłkę. Chcesz piłkę? Chcesz piłkę?
O, pirat przyszedł.
Chcesz piłkę?
Nie będzie zainteresował.
O, pirat, ty nie lubisz takich. Masz.
O! <laughs> Ale w każdym razie te piłki kosztowały 9 zł, więc fajnie bardzo. Trzecia dzisiejsza emotka to ta tutaj. I jeszcze poszłam do paczkomatu, bo dostałam paczuszkę od dziewczyny, która do mnie napisała. Napiszę jej Instagrama o tutaj. I słuchajcie, to jest DIY biżuteria. I kochana, oznaczki jakie ładne.
To znaczki czy naklejki? To chyba naklejka, gość.
Ale wysłała mi 3, 4 pary.
Ale ładnie pachnie.
Ojej, rzeczywiście. Ojeju, ojeju, jakie fajne. Dobra, pierwsza rzecz, przepiękne. To są takie listki. Ona robi z modeliny tą biżuterię, tak brokacikiem. Głównie to ona do mnie napisała z tym, że zrobiła mi normalnie Made in Bijou to się nazywa. Robiła mi custom kolczyki, patrz Natka. Z Mulan.
A, Mulan.
Jakie piękne! Popatrzcie na te kolczyki. To jest aż nieprawdopodobne. Dwa oblicza Mulan, jedna taka, wiecie, classy, a druga wojowniczka. Więc ja jestem w tym zakochana. Te detale są przecudowne, więc ogromnie dziękuję.
Jest.
I jeszcze są tutaj dwa pierścioneczki. Jakie słodkie. Tutaj mamy pieska i króliczka.
A, to chyba Marvel.
Ojej! Amber Peach jest w środku napisane.
O, a w tym też? Tak.
Pirat Marvel.
<laughs> Ale fajnie.
Wow! Zobaczcie! Ale cudne! Jestem zakochana!
Też się podoba.
Ale na maksa dziękuję, jestem zachwycona naprawdę. Jeśli chodzi o dzisiejszy film, to tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobał nasz wspólny haul i w ogóle dajcie znać w komentarzu, jakie Wy macie plany na wakacje. A my widzimy się na moim kanale jutro o 18:00, więc do zobaczenia, kochani. Pa, pa!
Pa!
Uber.